I może komuś się wydawać, a problem stóp to jest nic takiego. Nie, to jest olbrzymi problem.
Każdy myślał, że właśnie mam problemy z kolanami, może z biodrami, a to okazało się, że przyczyną były stopy.
No jest to podstawa, <laughs> dosłownie i w przenośni.
Bo wstajemy codziennie rano, idziemy do pracy, funkcjonujemy właśnie dzięki naszym stopom.
Ważne są stopy, ponieważ są naszym środkiem transportu, jak i noszą nasz ciężar ciała. Zapominamy o tym, by o nie tak naprawdę dbać.
Przeważnie latem ten okres jest taki bardziej intensywny, o którym się o tym się myśli, ponieważ trzeba wyjść na plażę czy cokolwiek, nawet ubrać obuwie letnie. To już jest inaczej wygląda i wtedy się zastanawia i się szuka.
Miałem bardzo brzydkie paznokcie, czułem straszny dyskomfort, nie mogąc latem chodzić w klapkach, wychodzić na plażę, basen, to wszystko odpadało. Czułem wstyd i obrzydzenie patrząc na swoje nogi.
Miałam bardzo duży problem, pękały, bolały. Nie, nie polecam temu, tego nikomu.
Były problemy z chodzeniem, ciężko było mi się poruszać.
Ból niesamowity, trzy miesiące noce nieprzespane.
Ja miałem problem z paznokciami, one wrastały boleśnie w skórę i to przeszkadzało przy wszystkim, już nie mówię o takich sportach jak piłka nożna, bieganie czy inne takie, ale nawet przy samym chodzeniu to było czuć.
Zanim znalazłam w ogóle z tymi stopami, już się męczyłam dwadzieścia lat.
Miałem problem z paznokciami dużego palca i wydawało mi się, że tak już musi być z wiekiem, po prostu tak to się dzieje.
Przez większość czasu w ogóle ignorowałem to, że to było, to może przejdzie. Dopiero później, jak już to było tak mocne, że ciężko było wytrzymać, no to zaczęła, zacząłem za to szukać rozwiązania.
Mój problem polegał na tym, że wrastały mi się paznokcie. To był problem, który trwał kilka lat, kilka dobrych lat. Nie, sama próbowałam sobie z tym poradzić różnymi metodami babcinymi, że tak powiem, typu moczenie we wrzątku, Rivanol i takie dziwne specyfiki. Niestety to nie pomagało.
Metodą prób i błędów w aptece, w sklepach kosmetycznych, różnymi preparatami, maściami, kremami to próbowałam. No i takimi powszechnymi typu Pumex i tak dalej.
Takie mi się zrobiło na, na haluksie, taka rana. I ona była coraz to gorsza. Chodziłam do lekarza, antybiotyki, maście różne, wszystkie. Nic mi to nie pomagało.
To były tylko doraźne rzeczy, a nie takie, na które by były dłuższoterminowe, skutkowo działały te, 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 te preparaty.
Stosowaliśmy różne preparaty, zamrażacze, wymrażacze.
I preparat nie zaskutkował i poprosiliśmy po prostu o pomoc.
To po- potrzebna jest ręka eksperta i tyle moim zdaniem.
Podolog.
No właśnie, też nie wiedziałam. Nie wiedziałam, kto to jest podolog.
A podolog to jest takie coś, co pomaga w stu procentach.
Podolog jest to pan lub pani, która zajmuje się problemami naszych stóp, zaradzi wszelkimi, wszelkim odciskom, jakimiś pękającymi piętami i wszystkimi innymi problemami, z którymi nie potrafimy sobie sami poradzić, bądź nie potrafi poradzić sobie nasza pani kosmetyczka.
Ja zgłosiłam się do pani podolog z bardzo chorymi stopami, a teraz jestem bardzo zadowolona.
Udałem się do podologa i rzeczywiście mój problem to nie problem. <laughs> Można go rozstrzygnąć, rozwiązać i znowu w miarę komfortowo żyć.
No, po jednej wizycie naprawdę niesamowita zmiana.
Leczy dobrze.
Po prostu spadł z nieba, dokładnie wytłumaczył, co jest moim stopom. Dokładnie sprawdził, co to jest. No i zaczęło się leczenie. No i w tej chwili no, chodzę jak szesnastka.
Ja miałam te odciski, nie wyglądało to fajnie, a, a po zabiegu no, jest duża różnica. Ja czuję się rewelacyjnie i, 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 i widzę tą różnicę.
Nikt się nikt nie wstydzi, proszę przychodzić tu naprawdę, kto ma takie no, stopy i tego, bo ja jestem bardzo zadowolona, naprawdę bardzo.
Najważniejsze jest, aby się przełamać, ten wstyd, ten lęk przed wstydem, udać się do lekarza, no i stosować się do jego zaleceń.
No bo to tak jakieś, jakieś takie uczucie, nie wiem, <laughs> te stopy pokazywać.
Nie ma sensu się męczyć, naprawdę.
Miałam problem z popękanymi piętami, więc zgłosiłam się tutaj do podologa i to uratowało mi życie, ponieważ cierpienie było potworne.
Trochę się denerwowałem, że, że może nie uzyskam pomocy, że może nie uda się uniknąć tego, co mnie spotkało, więc denerwowałem się, byłem trochę spięty, nie wiedziałem, co mnie czeka, ale bardzo pozytywnie się rozczarowałem. Usłyszałem, że jest to rzecz nazwana, opisana, rzecz, z którą podologia doskonale sobie radzi.
Kiedy dopiero y, przekonałam się, żeby przyjść do podologa i usłyszałam te informacje y, tutaj od podologa o dbaniu o stopy i różnych zabiegach, które podolog wykonuje, y, przekonały mnie o tym, że warto tutaj jednak korzystać z takich usług.
Udałam się właśnie do, do podologa, który ulżył mi w moich cierpieniach i, i, i dzięki temu normalnie mogę funkcjonować.
Bałam się, że to będzie bolało i, i nie wiedziałam do końca też, jak będzie to wyglądało, i... ale było wszystko w porządku.
Po pierwszym takim zabiegu, y, gdzie nie, nic nie bolało, wręcz nawet gilało, Było fajnie.
Robiła to tak de- delikatnie, tak nie wiem, że naprawdę mnie to nie bolało.
Jak chodzę do podologa, to już się takiego strachu nie mam, bo wiem, y, co będzie i po prostu nie ma tego już strachu.
Tak płynne, bezbolesne. Te zabiegi są w ogóle bezbolesne przede wszystkim i to trzeba o tym głośno mówić, bo jak się słyszy skalpel, o to już będzie cięcie. Nieprawda, to jest bezbolesne, całkowicie bezbolesne i nie należy się niczego bać. Dentysta bardziej boli.
Czuję się zrelaksowana, lubię przychodzić i korzystać z tych usług.
Nie są też takie drogie, także warto, warto chodzić.
Bardzo polecam. To, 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 to też nie zajmuje dużo czasu, a jest y, bardzo opłacalne.
Miłe, nawet nie trzeba się stresować, niebolesne.
U mnie nie było to ani bolesne, ani długotrwałe.
Nie, wizyty nie są czasochłonne, nie są częste, no i przede wszystkim no, nie kosztują prawie nic, nie? To są naprawdę drobne pieniążki w porównaniu do tego, co się czuło wcześniej i ile pieniążków się wydało na te wszystkie specyfiki, yy, które tak naprawdę nie skutkowały, nie pomagały w niczym.
Są przyjemne, a komfort życia oczywiście, że jest dużo lepszy. Świadomość psychiczna jest dużo lepsza, bo ja mogę pójść, mogę ściągnąć buty, mogę ściągnąć skarpetki w każdej chwili i ja mam świadomość, że ja mam no, stopy, które, z których jestem zadowolona i, i, i nie muszę się wstydzić, że gdzieś tam chować w piasku yy, tych stóp.
Zwracam się przede wszystkim do rodziców o to, by choć jeden raz weszli do gabinetu podologicznego z dziećmi, żeby zobaczyć, jak wygląda rozwój ich stóp, żeby zadbali o ich przyszłość i komfort w, w otaczającym środowisku.
Ale wszystkim mężczyznom bardzo polecam.
W każdej dziedzinie życia mówimy, kto pyta, nie błądzi. I bardzo polecam tutaj, bo rzeczywiście jest to coś nowego, coś mało znanego, a warto rzeczywiście no, do, dowiedzieć się i, i warto no, nie męczyć się ze swoim problemem, bo, bo rozwiązania istnieją, jak się okazuje.
I teraz już mam tak wyleczone, że jest, no, chodzę pięknie.
Także po wizycie mogłam nareszcie założyć swoje ulubione buty.
Mogę polecić. Naprawdę mogę polecić. Pomogła mi bardzo dużo i ja teraz bólu nie czuję, jestem zadowolona z tego.
Po prostu podologia to jest coś wspaniałego, jeżeli chodzi o nas ludzi.
Są skutki bardzo, naprawdę, no jestem super zadowolona.
No i wszystko skończyło się dobrze.